Pizgę w Kieleckiem. 12:20. Kierowaliśmy się na ten parking, ale jest to bardzo mały parking i z racji godziny już dawno zajęty. Tam wyżej za to udało nam się znaleźć miejscówkę. Trochę na poboczu, trochę na asfalcie. Wcisnęliśmy się i idziemy teraz na wodospad jaskinię Bowlees bodajże. Jak się nie mylę, o ile dobrze wymawiam. Później pójdziemy na wodospady Low Force, na wodospad High Force, który już był kiedyś na kanale, link w opisie. I jeszcze jeden wodospad w górę rzeki, tylko nie pamiętam już jego nazwy, ale później się na pewno się pojawi. To idziemy. Na samym początku ścieżki znajduje się Bowlees Visitor Center, obok którego trzeba przejść, wychodząc i wracając na szlak, toalety. Później zajdziemy pewnie tam na herbatę. Jest też tutaj parking płatny, gdyby nie udało wam się znaleźć miejsca. Pół dnia 2-3 funty. Cały dzień powyżej 3 godzin 3-4, więc nie jest to wygórowana cena, mi się wydaje. Tuż przy parkingu dużo miejsc piknikowych, nawet miejsce na ognisko. Chyba nawet zlew jakiś jest. Jakieś pozostałości po jakiejś imprezie. Messy Hands. Gibson Cave i wodospad to oddolony jest to 600 metrów, czyli nie wydaje się to wymagający trekking. Jak widzicie, tam nawet z wózkami i małymi dziećmi ludzie chodzą.
Ale jest jeszcze jeden tam wyżej chyba, nie?
Niestety poszliśmy złą stroną. <laughs> Daleko nie mamy. Ale nie wiem, czy nie przejść tędy.
Na dzień dobry się nalać wodę od góry.
Przyjemnie, bardzo przyjemnie. Miejsce tak na jedną wizytę. Teraz jest kwiecień. I powiem wam, że i tak moim zdaniem jest sporo ludzi. Warto tu przyjechać, bo naprawdę sympatycznie. Drzewa. Ścieżka też przygotowana. Prawda, pani, która jechała z wózkiem, zostawiła go i wzięła dziecko na ręce. Bo nie da się za bardzo tędy przyjechać. Wcześniej były też schody.
Miejscowa legenda głosi, że w XVI wieku z zamku Barnard uciekł niejaki William Gibson i ukrył się za wodospadem. Jako że był on lubianą osobą w okolicy, okoliczni mieszkańcy przynosili mu jedzenie i ubrania, a później na jego cześć nazwano jaskinię.
Bardzo przyjemny, krótki spacer, który nie nastręcza żadnych trudności fizycznych. Gdyby nie plecak, <laughs> który wziąłem z powodu testów, znaczy testów, chciałem zobaczyć, jak go się nosi dobrowolnie, to wcale bym nawet pewnie nie odczuł tego.
Dobrowolnie.
Nawet niemowlaki bez problemu tu dotrą.
No nie mów, to niekoniecznie, ale małe dzieci chodzą same.
Tutaj chyba był jeszcze kiedyś jakiś mostek, ale obecnie już go nie ma. Tam właśnie na drugiej stronie widać na łączeniu tego mostu by rośnie czosnek niedźwiedzi, a wyżej jakaś jaskinia. No ale nie ma za bardzo jak tam się dostać. Najprościej się tam chyba dostać przechodząc przez rzekę. Dno jest skaliste, w miarę równe, wypolerowane przez wodę, więc może być ślisko. Ale jeśli macie ochotę na moczenie nóg w zimnej wodzie, proszę was bardzo. Zaraz przy parkingu stary kamieniołom, w którym wydobywano wapień. Nic specjalnego. Tam w oddali widzicie właśnie te białe zabudowania, a jeszcze dalej jest ten Visitor Center, w którym byliśmy. Tam jest parking, gdzie zostawiliśmy samochód. A tutaj ścieżką, dosłownie chwila spaceru, idziemy na wodospady Low Force, a później na High Force i później jeszcze na trzeci. Kurde, Low Force podoba mi się chyba bardziej niż High Force. Kiedyś byliśmy, jak już wspominałem w pierwszej części odcinka. To jest taka fajna przestrzeń.
Low Force to 5,5-metrowy wodospad na rzece Tees. Jak widzicie na filmie, jest to dobre miejsce na górskie kajakowanie.
Zasadzamy się na kajakarzy górskich. Mam nadzieję, że podpłyną. Wcześniej mieliście okazję zobaczyć, jak pokonywali jeden z wodospadów całkiem sporych rozmiarów. Tu jest niższy, ale nie wiem właśnie. Wygląda, jakby wychodzili na brzeg znowu, więc nie wiem. Kurde, idzie wycieczka za nami. Przed Low Force'ami rzeka rozgałęzia się. Jak widzicie, tutaj jest taka naturalna tama skalna. Ale fajne miejsce, bo takie zaciszne. Trzeba przyznać, że urokliwy ten odcinek tej rzeki.
No.
Coraz jakieś kaskady, kajakarze można spotkać. Ciekawie, ciekawie. Pogoda jest taka trochę dziwna dzisiaj. Raz świeci słońce, raz zawieje zimny wiatr, raz ciepło, raz bardzo zimno. No ale jest całkiem przyjemnie. Ostatnim razem ścieżka była bardzo błotnista. Dzisiaj przyzwoita. A tam po drugiej stronie macie miejsce, do którego można podejść, ale jest one płatne, kilka funtów. No i jesteśmy przy samym wodospadzie, 21 metrów w dół. Nie chciałbym tam spaść. Kilka minut spacerem od High Force. Po prawej stronie będziecie mieli jeszcze czynny kamieniołom. W tygodniu będzie można tutaj usłyszeć wybuchy dynamitu wysadzania skał. A po lewej mamy jeszcze jeden wodospad. Przyznam szczerze, że nie kojarzę, kiedy odwiedziliśmy 4 wodospady podczas jednego trekkingu, także trekkingu, dużo powiedziane, przepraszam, podczas jednodniowego spaceru.
Ostatnim odwiedzonym przez nas miejscem jest wodospad Bleabeck Force. Składa się on z kilkunastu kaskad rozciągniętych na przestrzeni kilkudziesięciu metrów. Wspinając się w górę wodospadu będziecie mieli okazję zobaczyć liczne mniejsze kaskady, panoramę na kamieniołom i pobliską okolicę. Cały spacer zajął nam około 4 godziny. Wszystkie namiary znajdziecie w opisie odcinka. Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej okolicy. Jeśli się Wam podobało, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji naszego kanału. Pozdrawiamy, cześć.